Siemanko, witamy na naszym kanale. Jesteśmy właśnie w Koninie. Jedziemy do Matiego, który był u nas już też na filmach. Jedziemy po pług. Zresztą pokażemy wam, o co chodzi z tym pługiem, bo tu troszeczkę w sumie było kombinacji, bo my bierzemy jego część. Dobra, dojeżdżamy do Matiego. Ciekawe, czy kawę zrobił. To jego BMK?
Nie, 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 jedziesz.
Ja nigdy nie byłem. Wy to już byliście, nie? Mati ma fajne ciągniki, nie?
Dalej, dalej, Patryk, dalej, dalej.
Jeszcze dalej.
Tam, tam.
Jeszcze. Stoi Volvo. Teraz wszystko mu Volvo.
Dobra. Nowe agregaty, no Boże święty.
U rolników to tak jest.
Tak jest, bogactwo tylko. No tam fajne ciągniki, zaraz wam pokażemy. Dobra, zaczynamy zabawę.
Siema.
Są panowie. Siła robocza, bo dziś będzie potrzebna.
Rolnicy.
<laughs> Rolnicy.
Królowie biznesu.
Tak.
Tak jak w portfolu. Uczyń. Mateusz uczyń do mnie. Tak, dzisiaj jest uczyń.
Pies mi się podoba, jak ma na imię. Nie. Pies jest Warning.
Jak?
Warning. Dobra. Olo Boga.
No.
Kawał ciągnika. Ja jeszcze nie widziałem.
Kawałek jest. A bo ty nie byłeś, brawo.
Nie.
No jest.
Kurde, masz takiego komarka?
No mam.
A to jest ten trzybiegowy.
No.
My mamy dwubiegowego. A ten to jego oryginał?
To jest no, oryginał, nic nie ruszany.
Nic nie ruszany.
No, zbiornik mam wgniesiony i jeszcze tam podziobał, ale te jakieś naklejki poprzyklejali, ale jest.
Aha. Ekstra, to kupę kasy warte.
No, papier jakby był, to może da.
U nas jest na szczęście papier.
No. To gdzieś jest, ale nie wiadomo gdzie, jak w każdym.
Także ten. Dobra, co tu mamy? Jeszcze nie było na kanale tego ciągnika, nie?
No tego nie. Czy nagrywasz czy tak?
No.
Tylko chodzisz.
Nagrywasz, nagrywasz.
No.
Będzie na kanale. Ledwo tu wjechałeś? Nie, no jestem za was.
Nie, wjechałem sobie bardziej do przodu, wiesz co, bo kupiłem sobie taki mizgacze dolny z tyłu i chcę go sobie właśnie zamontować, bo prawdopodobnie będę beczkę latał. Z pofermentem to sobie pogadał. No. I No wejdź sobie, zobacz. Podłokietnik podobny, nie?
Podłokietnik podobny, jakby nie wiem, ściągnęli z naszego?
Skądś chyba tą inspirację miał. <laughs>
Ściągnęli z naszego chyba.
Nie, to inspiracja była w drugą stronę. Za moją radą.
No, tu Matiego był pomysł z tym, ten gościu.
Niestety albo stety.
Stety raczej, super właśnie.
Wszystko pasuje właśnie.
Wszystko pasuje, no.
Wszystko pod ręką.
Wygodnie, wygodnie. Pedały od góry. Ale nasza kabina większa chyba, co?
Wiesz co, te case'y właśnie mają tylko dla operatora fajnie wygodnie.
Tak.
Bo fotelika dla pasażera to już nie wsadzisz.
Tak.
Z tyłu jest tam jakiś taki zakarek, to tam kurde dzieciaka możesz wziąć, ale tak żeby dorosłym z kimś pojeździć, tak wiesz, jak gdzieś wiadomo, każdy chce się przejechać, to
No, no, no. No tak, przejechać się, no. A klima jest?
jest.
Jest.
Radyjko nawet jest.
Radyjko, kurde, petarda. A który rok ciągnika?
9,3 chyba to jest.
O, to mój rocznik, 30 lat.
No. No. Tak, urodziny ma teraz.
Piękny wiek. Szyby się uchylają, fajnie.
Tak, tak.
Wszystkie. A tu nawiew też działa?
To wiesz co, to masz otwierać, zamykać, zależy czy chcesz od tyłu czy nie, nie?
Ale to klimat, to już to leci tędy?
No wiesz, no zależy co tam sobie ustawisz, nie? Jak chcesz ciepło, to ci leci ciepło, jak zimno, to zimno, nie?
No, no, no. Fajnie, fajnie. A to jest do jakiegoś rozdzielacza, czy...
Czekaj. To jest, wiesz co, taki panel. Niektóre maszyny mają na te uchwyty takie, jakieś hydrauliki, sekcje tam do rozsiewacza mi to pasuje do czegoś, pod komputer jakiś. Zależy.
To u nas jakby opryskiwacz do sadu, nie? Czy coś, to też fajnie można by sobie przy...
No, akurat tu mam do rozsiewacza takie wajchy, akurat się wsuwa. To kupiłem z tym i było. I kupiłem rozsiewacz też z Niemiec i też akurat kompatybilne było, tylko wsuwasz i tego, nie?
No i ekstra. A ta szyba się tutaj, ta jest nieruszalna.
Nie, nie. Nie, tylko tak, to jest siodełko za karę dla pasażera.
A tu ma jakieś siodełko, tak? <laughs> No, no, no. Nie no, fajnie.
No.
Odpali?
Powinien dygnąć, chociaż nie wiem.
No. A kiedy ostatnio raz odpalany?
To wczoraj? Wczoraj? Wczoraj.
Aha. I silnik to jest czwórka? Rzędowa?
Szóstka.
Szóstka.
Szóstka w turbo, Cummins.
Aha.
5,9 litra dokładnie. Nie, to chcesz, to ci tu pokażę.
Mhm. No to chętnie obejrzymy.
5,9 litra.
O, turbo, turbo duże.
Dużo, no. 5,9 litra.
Ciepła strona duża.
No, no.
To dobrze, bo się nie grzeje.
No.
A, tu wydech od razu jest u góry.
Tak, właśnie, ale myślałem, żeby wiesz co, albo zrobić na słupek sobie kiedyś, bo no zasłania widok, nie?
Aha. Że, aha, bo trochę zawadza pewnie, przeszkadza. Zasłania. Tak jak u nas to jest fajnie, nie?
No i tak jak MX-y miałem, to miały poprowadzony wydech tu jakoś dołem i po słupku i chyba te Magnumy też tak miały, nie? To trochę kombinacji to by było, ale myślę, żeby to zrobił.
Aha.
A jak nie, to na razie też jest pomysł, żeby przelot zrobić, tłumik wywalić i bezpośrednio w rurę, nie?
Pewnie, żeby zło. No.
Będzie zawsze wiadomo, lepszy dźwięk w turbo.
Lepszy dźwięk, no.
No,
Bo turbo to wycisza, jak jeszcze jest wydech.
ale kolega ma właśnie 5150 i ten, zrobił sobie taki ten, mówi, fajnie to chodzi, fajnie się może posłuchać, ale jak cały dzień jeździsz, no to już łeb pęka, nie?
No, no, jednak tak.
Jeszcze jak on mówi, że nie ma wygłuszenia, to nagrodzi, to bo coś tam kupił, to nie było, no po prostu, no wiadomo, te ciągniki nie są nowe, to mówi, nie idzie wysiedzieć, po całym dniu to w uszy puchną, nie?
No, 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 pewnie.
No i tak to na razie jeździ.
Koła duże, z przodu co to jest?
To jest 424 cale, ale czekaj, 420? Znaczy 80? Nie pamiętam. No coś takiego.
No, coś takiego.
420, 85 na 20. 16,9 na 24.
I ładny tuz.
No, z tuzem jest z womem, hydraulika z przodu.
Z womem. Aha. Fajnie. A z tyłu koło?
No, także 500, 460, 50, 85 na 38.
38.
No.
A, obciążniki nie ma? Czy zdjąłeś?
Nie, nie ma obciążników.
Nie ma, ale mają ogólnie?
Tak były opcjonalnie, ale on jest dosyć ciężki sam w sobie, bo on ponad 5 ton chyba waży.
Ciężkie są, no.
Ale jest patent na wodę w kołach, no to 4 koła zalejesz, to może jeszcze chyba ekstra tona będzie, nie?
No, tak, tak.
Ale to trzeba z glikolem czy z czym tam, czy płynem, żeby nie zamarzało, nie?
No, żeby te, no.
No i nie wiem, jak to w transporcie potem będzie się spisywać, bo to jednak...
W sensie, że jeździć po ulicach?
No bo nie wiem, jak to się będzie spisywać.
Aha.
No.
Ja kurde, generalnie to nie znamy nikogo, kto ma zalane koła.
Ja mam w Zetorze. Kupiłem tego Zetora i nawet nie wiedziałem, że są koła zalane, dopiero się dowiedziałem po pierwszym mrozie, jak mi zeszło powietrze z kół.
Tak? O kurde.
Bo się rozmroziły się i odpuściły i ja rano idę, teściu mówię, i kapcia właśnie. No patrzę, no faktycznie. Za 2 dni przychodzę z drugiej strony. No dobra, no to napompuję, zobaczymy, nie, czy dziura, czy coś.
Mhm.
Pompuję, odkręcam wentylek, a tu pff, zaworek zamarzł i woda wypsiknęła.
No kurde.
Napompowałem i się trzyma. A zaraz jakbyście chcieli, to podejdziemy tam sobie.
No to super. No, to zaraz obczaimy.
Pokażę zabytek. Tamten już jest trochę starszy, bo jest 80 rocznik, to już 43 lata, nie?
No, a ja teraz kupiłem saksofon 61 lat.
I lepiej pali jak ten, ci powiem szczerze. No. O.
Najbardziej poszukiwany model.
Udało mi się kupić. Ceny na eBayu przekraczają 50 tysięcy.
No to kurde, to się nie trafi. O, tu miałem kolizję z kombajnem.
No.
Kombajnista nie zauważył ciągnika na polu i dla mnie cofnął.
O kurcze. Widłą, ale lampa cała.
Nie, wiesz, tyłem.
Czy zmieniłeś? Tyłem.
Ja zaparkowałem przyczepą, żeby on sypnął, nie? No i cofał, cofał, cofał i byłem przekonany, że mnie widzi, nie? Bo jechał w tą stronę, to widział, że stoję. I cofał i na pamięć jechał i walnął, dupą mi tu walnął i kołem mi walnął schodki.
Aha.
To schodki wyprostowałem, ale schodki to mi tak schował tam aż pod koło, nie? Także szczęście, gdzie szczęście, że tylko tyle się stało i nic więcej szkody nie ma, on też tam powierzchowne jakieś.
No, no, no. Tak, tak.
Także
A tu masz też to sterowanie?
tak, to bardzo wygodne do zapinania czy tam odpinania maszyny. Super sprawa.
Zaczep zdjęty.
Zaczep zdjętany jest ten automat.
Jak podjeżdża pod Unię Grudziądz, to mu jest lepiej zawsze tam podnieść, nie?
Jaką Unię Grudziądz? Tu u Matiego to takie pługi.
No i to co założyłem.
Petarda.
Ja bym tam wątpię nie był.
No.
Wszystko chodzi. No właśnie teraz chcę tego sobie jeszcze hitcha założyć, bo oryginalnie ta prowadnica, co tu jest, ta prowadnica, co tu jest, powinna mieć jeszcze jedno oczko więcej.
Fajnie, fajnie.
Ale tak, i właśnie tu są otwory i powinny być 4 otwory i na 4 otwory powinno być ten Python Fix, czy to tam się nazywa, ten dolny dyszel, ale już tego nie założę, to stwierdziłem, że sobie dokupię hitcha, bo są dosyć tanie i złączę dwa w jednym, nie?
Żeby nie jako dolny zaczep.
Bo tu jest ta cała rama, a tam reszta leży.
Mhm.
Aha.
No i tu jest z kabiny sterowane, sobie tam odblokowujesz w kabinie i tymi wieszakami do góry i na dół. No jest zaczep porządny z hakiem, czy tam z tym. I chcę to jedno z drugim połączyć, po prostu będę musiał albo tą ramkę dospawać do tego, albo to do tej ramki.
Mhm.
Mhm.
I żeby po prostu to było razem, nie? Bo potrzebuję dolny zaczep. No i co? No inaczej nie wykombinuję, no. A konsolę drugą kupować to jest 4 koła chyba.
A tu co to za motor?
No to zaraz zgadnij.
<laughs> My to już wiemy. A widzowie wiedzą?
Bardzo dobrej cenie kupionej. Złotówka za kilo.
Tak?
No.
No to bardzo dobre.
Złotówka za kilo, ale ten... Na chodzie?
Na chodzie był. Jak gadałem z tą babką, co od niej kupiłem, to mówiła, że wyjęto był jeżdżącego ciągnika, bo po prostu trafił im się lepszy i tam ktoś im przełożył i sobie do tego odłożyli.
Był niby.
No i tak kurde przez przypadek go kupiłem, bo w usłudze byłem u tej pani, tam akurat jej siałem zboże, bo mieli awarię tego swojego ciągnika, czy nie mieli siewnika, nie wiem.
Mhm.
No i ten.
A ty masz siewnik?
No mam w drugim garażu.
To ma tu blok jest cały?
Właśnie jest sklejony z tamtej strony, nie?
Klejony.
Tylko nie wiem, czy był rozmrożony,
Czy korba wyszła?
czy korba wyszła. Nie, jeszcze tego nie zdiagnozowałem. Po prostu jak go kupiłem, tak go sobie postawiłem, tak stoi, nie?
Mhm.
No i...
W najgorszym przypadku stolik do garażu.
No to nie, mam też tutaj stolik, położę.
O!
Tam tutaj jest.
Aha. O,
To za 5 MG.
O, widzę torowe te felgi.
No, no. Chyba nie wiem, czy na nich nie jeździłeś kiedyś. To są te R1R to są to, jo?
Znaczy? Nie, ja nie miałem.
A.
W końcu na twoich felgach żadnych nie jeździłem. Znaczy na oponach, tylko na felgach.
Aha. Aha. Bo ja felgi...
A ja ci nie oddałem ci te felgi? Nie, są u nas cały czas.
Nie, chyba są u ciebie, no. Te 13.
Możliwe, że CRX-a będziemy stawiać, to się może przydadzą.
No. No pewnie.
Dobra, w sumie miało być o pługu, nie?
No to co?
Idziemy.
Tu jest trochę. <laughs>
O, pług kupiliśmy.
Już drugą rzecz ode mnie kupiliście w częściach.
No.
<laughs> A Honda?
Honda tak.
Twoja Honda jest.
Wszystko Mati lubi że odbierać zawsze.
Wczoraj nagrywali, no.
Żeby nie było widać. Jak wygląda.
<laughs> Nie, Honda ładna była. Warning. Dobra, chłopaki, to ja was nagram, <laughs> jak nosicie. <laughs> Wszyscy tak na kanale mówią, że ja nic nie robię.
Ja za pan to tam, nie?
Ja tylko, jo.
Po hantelku?
Ty, z tych przetwórzek to do Władka pług.
No ja chciałem do dzika zrobić.
No. Masz dzika?
Mam.
O.
Możemy do niego pojechać, tam tylko będziecie mieli co ponagrywać.
To zostało.
Kurde, kopaczka do kartofli.
No jest.
Już nie widziałem z 10 lat takiej kopaczki.
Ja sadziłem w tym roku ziemniaki, to kilku zbyt, że...
No razem zbieraliśmy i kopaliśmy.
Trzeba będzie Tu kurde możesz się golić tym umiesz.
Ej, patrzcie, jaki obciążnik. Wygląda, jakby ważył z 800 kilo, nie? Albo z tonę.
No, ci powiem, jakby był pełny, to z półtorej może. Ale zrobiłem sobie taki patent.
No, ale... A to jest do chłodzenia alkoholu.
Nie, zrobiłem sobie taki patent, bo stwierdziłem, że po co mi cały czas duży obciążnik. No to sobie poprosiłem gościa, żeby zrobił pustą skrzynię i mi zrobił. A ja tu mam otwierane i mam sztaby metalowe.
Aha.
To są balasty z windy, tam mamy jeszcze z windy.
Balasty z czego? Z windy. Aha.
To mam dwie sztuki po 40 kg, sama pusta skrzynia 400.
O.
No i tam mam jeszcze 600, chyba 60 kg.
Czyli razem ponad tona.
Jak będę chciał, będę miał ponad tonę, jak...
Mamy graciarnię.
Tak, znowu coś kupiliście ode mnie w klockach Lego.
Ej.
Tak. Patryk, trzeba z tego poskładać pług.
No, trzeba.
Ostatnio jak kupiliście ode mnie samochód, to bym zrobił mistrza Polski teraz.
Trochę zejdzie, a się poskłada.
No, no.
Się wypiaskuje, się pomaluje.
A sponsorem odcinka jest Punisher Transport.
Pani Serio.
Skup, sprzedaż biomasy leśnej i transport.
O.
Pozdro dla biomalasu.
<laughs> Okej.
Jak jesteś sponsorem, to <laughs> kontynuuj to.
No,
Tak.
dawaj ten.
Czekaj, kurde, gdzieś tu mam
Zapomniałem, mam w samochodzie, poczekajcie.
przelew zrobimy. 1%.